Kolejna udana inicjatywa. Cieszymy się, że udało nam się w ramach S I M U, Społecznej Inicjatyw Mieszkaniowych, wybudować kolejny, kolejną inwestycję po Wojkowicach, gdzie byliśmy ostatnio. Dzisiaj Sosnowiec, prawie sto mieszkań, czyli sto kolejnych rodzin, mam nadzieję, zadowolonych z życia w naszym mieście. Staramy się w różny sposób wykorzystać możliwości budownictwa mieszkaniowego. Mamy mieszkania tak zwane czynszowe, mamy mieszkania komunalne i dzisiaj, tak jak powiedziałem, mieszkania w ramach S I M U. My dzisiaj jesteśmy gotowi do budowy w ramach budownictwa czynszowego, społecznego, do budowy kolejnych kilkuset mieszkań. Tylko tak jak no, powiedziałem wcześniej, słyszymy o pieniądzach, a tych pieniędzy, pieniędzy nie ma. I tutaj apel do parlamentarzystów, żeby, tak jak to często ostatnio w przekazach słyszymy, robimy, nie gadamy. I, i, i dokładnie zastosujmy tą, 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 to, to powiedzenie pana premiera. Róbmy, nie gadajmy, dajmy pieniądze samorządom, samorządy dadzą sobie radę i tych mieszkań będzie przybywać, bo przykładem tego jest kolejny etap ulicy Traugutta, gdzie kolejne kilkaset mieszkań właśnie samorząd buduje.